Katalog Biblioteki Politechniki Łódzkiej dostępny jest na stronie internetowej biblioteki bg.p.lodz.pl w zakładce Katalog BPŁ po lewej stronie ekranu. W katalogu użytkownicy mają do wyboru jeden z pięciu indeksów: autor, tytuł, multiindeks, hasło, numery i kody, w których znajdują się dodatkowe opcje umożliwiające sprecyzowanie obszaru wyszukiwania. W tym wyszukiwaniu wybieramy indeks autor i w pole wyszukiwawcze wpisujemy interesujące nas nazwisko Ludwicki. Ukazuje nam się alfabetyczna lista autorów rozpoczynających się od poszukiwanego przez nas nazwiska Ludwicki. Wybieramy Ludwicki Marek, którego autorstwa Biblioteka PŁ posiada 5 pozycji. Po lewej stronie znajduje się link pełen opis, który umożliwia nam przejście do szczegółowego opisu danego tytułu. Wybieramy pierwszy tytuł Laboratorium Pomiarów i Automatyki w Przemyśle Spożywczym, wydanie z 1986 roku. Opis bibliograficzny książki składa się m.in. z pól autor, tytuł, adres wydawniczy, opis, hasło przedmiotowe, URL. W drugiej części rekordu podane są informacje o poszczególnych egzemplarzach. Jak widzimy, książka ta jest dostępna w Bibliotece Biotechnologii i Nauk o Żywności i ma status na półce, co oznacza, że można ją wypożyczyć, a także w Bibliotece Politechniki Łódzkiej w gmachu głównym przy ulicy Wólczańskiej 223 i jest także do wypożyczenia. W przypadku tej książki aktywny jest link URL, co oznacza, że książka jest dostępna także w wersji elektronicznej, w tym przypadku w Bibliotece Cyfrowej Politechniki Łódzkiej. Po kliknięciu następuje automatyczne przekierowanie do Biblioteki Cyfrowej i do opisu danej książki. Sprawdzamy, czy wszystko się zgadza i jeżeli tak, przechodzimy do pełnego tekstu klikając w okładkę lub link Pokaż treść, a następnie przeglądaj publikację. Otwiera się pełen tekst książki w wersji PDF, który dodatkowo opatrzony jest zakładkami kierującymi do poszczególnych rozdziałów i części książki, co zapewnia płynną nawigację. Poza przeglądaniem książki na ekranie możemy ją także zapisać na dysku i korzystać z niej w dowolnej chwili.